Nabożeństwo do świętego Józefa. Według książki Bartola Longo. Miesiąc ku czci świętego Józefa. Dzień 15. Ziemska Trójca w zaciszu Nazaretu. Jeszcze więcej szczęścia od apostołów miał Józef, mogąc spędzić większą część życia z Jezusem i Maryją w ich ubogim domu w Nazarecie, który stał się rajem na ziemi. Kto może sobie wyobrazić te przykłady Bożej obecności, jakich był świadkiem, i obfite łaski, jakich doświadczył w przeciągu tych błogosławionych lat? Syn Boży przychodzi, by zacząć na ziemi życie człowieka. Przychodzi, aby uświęcić rodziny, ich więzi i uczucia. Opisz mi, Józefie, emocje, które wtedy czułeś w sercu, kiedy całkowicie świadomy wielkości Twej małżonki i boskości swego przybranego syna musiałeś przyjąć rolę głowy rodziny, na łonie której łączyły się niebo i ziemia. Jakiż musiał być w tym szacunek dla Twej małżonki, jaka wdzięczność i uwielbienie dla Jezusa, Twego posłusznego Syna. Oto tajemnica z Nazaretu. Bóg mieszka między ludźmi i pozwala nazywać się synem Józefa. Czy kiedykolwiek jakiś pałac gościł tak dostojną rodzinę? Pomyśleć, jakie nadludzkie rzeczy działy się w ich skromnym domu. Tam zawiązywał się wieczny plan miłosierdzia Bożego dla ludzi. Tam Jezus Chrystus jako chłopiec sprawował obowiązek pośrednika i arcykapłana, jak w świątyni, ofiarowywał Bogu dar modlitwy i pokuty, rozmawiał o naszym zbawieniu ze swoim Ojcem i rozpoczynał dzieło pojednania. Tam również Maryja i Józef podziwiali cuda Boga, widzieli, jak dorasta źródło ich nadziei i miłości. Zewnętrznie otrzymywali dar Jego posłuszeństwa, a wewnętrznie Go czcili. Dzisiaj ten święty dom z woli Boga znajduje się w sercu Włoch, w Loreto. Pewien dawny autor tak pisze o domie z Nazaretu, w którym święty Józef miał bezcenny przywilej mieszkania z Jezusem i Maryją. Pisał: otwórz nam drzwi do boskiego pokoiku uświęconego krokami, oddechami, spojrzeniami, głosem i czynami Jezusa, Maryi i Józefa.
Pozwól nam wejść, o święty domie, tam, gdzie niebiańscy książęta często odwiedzali ich Pana i uwielbiali ich Króla. Przyjmij nas do swego wnętrza, do sali zaślubin Syna Bożego z naszą ubogą naturą. Boski pokoiku, masz większą wartość niż mają miasta. Czyż nie jesteś bardziej dostojny niż antyczne świątynie z tysiącami ołtarzy i ołtarze z tysiącami ofiar, o których chwale i wielkości opowiada historia? Jakże jesteś wielki, bo mieścisz tego, którego wielkość nieba nie mogłaby pomieścić. Jakże jesteś chwalebny, ponieważ posiadasz tego, który jest powodem radości błogosławionych. Ty jesteś ziemią, która stworzyła laskę Jessego, z której wykiełkował kwiat kwiatów, owoc owoców, Jezus Chrystus, nasz Zbawiciel. Przeniosę mego ducha przez Twe mury, by rozmyślać nad świętą rodziną, która mieszka w Tobie. Ta przecudna Trójca, którą powszechnie nazywa się stworzoną, chociaż w rzeczywistości przez osobę Jezusa była niestworzona. Jak pisze inny mędrzec, tak jak w niebie jest niezwykła Trójca Święta, Ojciec, Syn i Duch Święty, tak na ziemi pojawiła się inna Trójca, o której mówi Ewangelia: Jezus, Maryja, Józef. Uczony i pobożny Gerson, doświadczywszy cudu rozważania tej tajemnicy, pisze o tym z miłością. O piękna i droga Trójco, Jezu, Maryjo i Józefie, którą boskość złączyła węzłem nienaruszalnej miłości, jesteście prawdziwie godni ofiar i uwielbienia ze strony wszystkich dzieci Boga. Nie ma na ziemi tak wspaniałej rzeczy, tak dostojnej jak wy. Pobożne dusze, bądźcie wierne i czcijcie tę szlachetną ziemską Trójcę. Zróbcie z waszego serca kołyskę dla Jezusa, do której zaprosicie też Maryję i Józefa. Może wolicie wznieść świątynię z trzema ołtarzami lub górę, na szczycie której zbudujecie trzy tabernakula. Pierwsze poświęcone Jezusowi, drugie Maryi i trzecie Józefowi. Jeżeli chcecie, by tam zamieszkali, adorujcie ich zgodnie z radą świętego Bernarda, umartwieniem, sprawiedliwością i pobożnością. Umartwieniem w stosunku do siebie samych, czyli w sposób umiarkowany korzystajcie z dóbr i przyjemności tego życia. Sprawiedliwością w stosunku do bliźniego, oddając każdemu to, co do niego należy, i pobożnością względem Boga, poświęcając Mu gorliwie wszystko, co wiąże się z Jego chwałą.
Wymawiajcie często i z wielką wiarą te święte imiona Jezus, Maryja, Józef. Są to imiona pokoju i miłości, imiona zdrowia i błogosławieństwa, imiona majestatu i chwały, imiona podziwu i radości, imiona szczęścia i uwielbienia, imiona drogie aniołom, pożyteczne ludziom i straszne demonom. Chrześcijanie powinni zawsze mieć je w sercu i na ustach. Byłoby czymś bardzo pożytecznym, jak mówi ten sam autor, gdyby słudzy Józefa prosili go o przyjście do ich duszy i poprowadzenie ich do dzieciątka Jezus z jego świętą matką, by móc oddać mu hołd, tak jak on zaprowadził swą rodzinę do Egiptu. Zaproście go do zniszczenia bożków miłości do samego siebie, bożków próżności i lubieżności i innych rozwiązłych słabości, które zepsuta natura wzniosła ku niezadowoleniu tych świętych osób. Zadanie. Budząc się każdego ranka, wezwijcie trzy święte imiona, mówiąc: bądź zawsze błogosławiona, o święta i szlachetna Trójco, Jezusie, Maryjo i Józefie. Wysławiamy was i czcimy z powodu łask, jakie otrzymaliście od Boga. Powtarzamy akt strzelisty. Jezu, Józefie i Maryjo, kocham was całą moją duszą. Spotkanie ze świętym Józefem. O święta ziemska Trójco, która doskonale odzwierciedlasz zjednoczenie trzech Bożych osób i która tak bardzo pragniesz zbawienia wszystkich ludzi, pomóż mi osiągnąć moje zbawienie. Jezu, mój Zbawicielu, przedstaw Bożemu Ojcu Twoje święte rany i cenną krew, którą przelałeś z miłości do mnie. Maryjo, moja czuła Matko, ofiaruj Bogu za mnie niepokalane łono, które nosiło Słowo, które stało się ciałem. Józefie, mój opiekunie, pokaż swe ręce, które wskutek pracy zrogowaciały, aby zapewnić chleb niebiańskiemu królowi, który stał się śmiertelnikiem. Pokaż pot, który przelałeś, by wyżywić jedynego Syna Bożego. Jezu, Maryjo i Józefie, uświęćcie moje myśli, słowa i czyny, abym był godzien Ojca, Syna i Ducha Świętego i abym stawał się na ich obraz i podobieństwo. O chwalebna i droga Trójco z nieba, która dałaś nam wspaniałą ziemską Trójcę, Jezusa, Maryję i Józefa, w swoim błogosławieństwie czyniąc Jezusa fontanną, a Maryję i Józefa kanałami, dzięki którym łączycie obfite wody łaski, ożywiające i użyźniające nasze dusze.
Ach, pozwól nam godnie czcić tę miłą Trójcę, aby zechciała pomóc nam w osiągnięciu życia wiecznego i błogosławionego spadku w niebie, gdzie na zawsze będzie nam dane cieszyć się wami, o Najświętsza Niebiańska Trójco, źródło wszelkiej słodkości i radości. Amen. Modlitwy do codziennego odmawiania w nabożeństwie do świętego Józefa. 7 boleści. Pierwsza boleść. Wątpliwość porzucenia swojej najczystszej małżonki Maryi Dziewicy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Druga boleść. Odrzucenie Betlejem przed narodzinami Zbawiciela w stajni. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Trzecia boleść. Rozlew krwi Dzieciątka Jezus podczas obrzezania. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Czwarta boleść. Ofiarowanie w świątyni przepowiednia Symeona o męce Chrystusa i cierpieniach Maryi. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Piąta boleść. Ucieczka do Egiptu i lata spędzone na wygnaniu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szósta boleść. Powrót do ojczyzny i pobyt w Nazarecie z obawy przed Herodem Archelaosem. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Siódma boleść. Zagubienie Jezusa w świątyni i 3 dni niespokojnych poszukiwań. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jezu, Józefie i Maryjo, daję wam serce i duszę moją. Jezu, Józefie i Maryjo, towarzyście mi w momencie mej śmierci. Jezu, Józefie i Maryjo, niech przy was spoczywa moja dusza pokoju. Święty Józefie, opiekunie i stróżu sanktuarium w Pompejach, módl się za nami.
Modlitwa. Boże, który w niewypowiedzianej Twej dobroci zechciałeś, by powstał na ziemi Pompejów, obok tronu Niepokalanej Dziewicy Różańca Świętego, również ołtarz jej czystego małżonka, opiekuna i stróża sanktuarium oraz wielkiej rodziny wiernych zebranej pod płaszczem Matki Miłosierdzia, spraw, by za jego wstawiennictwem ominęły nas nieszczęścia napotykane w życiu i by towarzyszył nam w godzinie naszej śmierci, abyśmy zostali zaprowadzeni do nieba, by móc rozkoszować się Twoim obliczem i dziękować przez całą wieczność. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Memorare do świętego Józefa. Pomnij o najczystszym małżonku Maryi Dziewicy, słodki opiekunie mój, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby wołający o Twoją opiekę i pomoc nie został pocieszony. Z tą wiarą gorliwie polecam się Tobie. Z powodu miłości, jaką darzysz Twoją niepokalaną małżonkę Maryję, upodobania, które żywisz względem sanktuarium w Pompejach, wysłuchaj mojej modlitwy. O ziemski Ojcze Zbawiciela, wysłuchaj mnie. Amen. Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie Najczystszy, módl się za nami. Józefie Najroztropniejszy, módl się za nami. Józefie Najmężniejszy, módl się za nami. Józefie Najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie Najwierniejszy, módl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, módl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami.
Wzorze pracujących, módl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, módl się za nami. Opiekunie dziewic, módl się za nami. Podporo rodzin, módl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, módl się za nami. Nadziejo chorych, módl się za nami. Patronie umierających, módl się za nami. Postrachu duchów piekielnych, módl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Boże Wszechmogący, który powierzyłeś początki naszego zbawienia pod troskliwą opiekę świętego Józefa, przez jego wstawiennictwo pozwól swemu Kościołowi wiernie współdziałać w realizacji dzieła zbawienia przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.